Kochana mamo, gdy będę duży, to ci przywiozę małpkę z podróży. Długim ogonkiem do zwinne zwierzę, za ciebie zmywać talerze. Kochana mamo, gdy będę duży, to ci przywiozę wielbłąda z podróży. Na jego przednim wagonie wsiądziesz, aby do pracy nosić wielbłądzie. Kochana mamo, gdy będę duży, to ci przywiozę płot zwierząt z podróży. Nie wszyscy mówią to samo,
że
bardzo ciebie kochamy, mamo!
Szybko, szybko, wstawaj już. Szybko, szybko, kupuj już. Szybko, szybko, czas pan czeka. Szybko, szybko, czas ucieka.
Mamo, mamo, co ci dam? Jedno serce, które mam, a w tym sercu równy kwiat. Mamo, mamo, 600 lat.
Najlepiej jest u mamy, to każde dziecko wie. Najlepiej jest u mamy, gdy smutno ci i źle. Choć przygód wciąż szukamy i poznać chcemy świat. Najlepiej jest u mamy, tu każdy wraca rad. Jest tyle dróg nieznanych, dalekich, pięknych tras. Najlepiej jest u mamy, tu wraca każdy z nas. Kto się nie zgadza z nami, sam kiedyś powie, że najlepiej jest u mamy, no chyba to się wie.
Kocham Cię, mamo, zawsze tak samo. Za Twe czułe serce, za mądre nakazy. W dniu Twojego święta dziękuję 100 razy.
Kochana mamo.
Przypominasz mi w kilka chwil, tak pociąg mi czuję i widzę, że fotografie, które robi dziadek mój, pamiętają czasy, kiedy byłaś tu, mamo. Najbardziej brak mi ciebie. Chcę, przeczytała list, który piszę ci.
I już cichą noc, bo ty dałaś wszystko mi, a w rękach nie pomoże być widoczne dzięki tobie, a dzięki tobie umiem żyć, umiem śnić, umiem kochać i wybaczać, więc wybaczam ci, że cię nie ma dziś przy mnie, bądź mam anioła, co jest taki jak ty, jest taki jak ty. Czy w ogóle wiesz, jak na ziemi jest? Odkąd nie ma ciebie tu, łapie mnie za stron, przewraca lepiej, lepiej bym był, gdybyś to nie była ty. Proszę dziś ostatni raz, przytul mnie, jakbym był kim ważniejszym niż twój syn. Cierpię tu, bo nie mogę już przeprosić ciebie, a dzięki tobie umiem żyć, umiem śnić, umiem kochać i wybaczać, więc wybaczam ci, że cię nie ma dziś przy mnie, bądź mam anioła, co jest taki jak ty, jest taki jak ty. Na chwilę, takie kilka chwil tak potrzebnych mi czuję i widzę, że fotografii, który robił dziadek mój, pamiętam ten czas, kiedy byłaś tu, mamo. Najbardziej brak mi ciebie, mamo. Najbardziej brak mi ciebie, mamo. Najbardziej brak mi ciebie.
Okazji Dzień Mamy życzymy wszystkim mamom dużo zdrowia, uśmiechu na co dzień.